Byłoby lepiej, gdybyś się tutaj nie pokazywał. Po prostu znalazłeś się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Może po prostu zostawisz mnie w spokoju, co? Nie mam nic do ciebie, ale ostatnio miałem sporo nieprzyjemnych starć ze strażą, więc rozumiesz. Nazywam się Gareth. Jeśli masz na coś ochotę, najlepiej zwróć się do mnie. Mam tu wszystko, czego mógłbyś potrzebować.
Nie mów, że to nieprawda.
Wino, broń i sporo innych rzeczy. Jesteś teraz w straży. <laughs> Normalnie umrę ze śmiechu.
Kto opowiada takie rzeczy?
Były skazaniec w straży miejskiej. Świątynia ma pozostać zamknięta na całą wieczność. Tak zdecydowała Rada.
Franco był twardy. Nikt nie śmiał mu się przeciwstawić. Nikt poza tobą. Mówię to tylko po to, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Jeśli spróbujesz tego samego ze mną, zabiję cię. Idź do Huno, kowala! Ale posiadanie kilofa wcale nie otworzy ci drogi do kopalni. Jeśli chcesz wejść, musisz najpierw porozmawiać z Estebanem. Chcesz coś kupić? Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Jeśli będziesz w stanie zrewanżować mi się za kłopoty, które będę miał, gdy coś zginie, to możemy się jakoś dogadać. Tak? Czego chcesz? Jack Alligator już wrócił? Nie? No to pewnie niedługo wróci. Dobranoc. Naprawdę? Niby czemu miałbym ci wierzyć? Pewnie, że chcę stąd uciec, ale... Nie mogę sobie wyobrazić, żeby ktoś taki jak ty miał pozwolenie na wejście.
Ej, jeśli szukasz uczciwego kupca, to właśnie go znalazłeś.
Co on wie o służbie?
Moja chata stoi zaraz za domem Estebana, więc jak będziesz czegoś potrzebować, to wpadnij.
W końcu to była jego decyzja.
Miałem na myśli wszystkich magów ganiających po ruinach jak kot z pęcherzem. Jesteś z nimi? Uczę się języka budowniczych. Język jest kluczem do wiedzy tego starożytnego ludu.
Ale on zawsze wie lepiej.
A, kogo my tu mamy? Patrzcie, patrzcie, to ty. Mam dla ciebie trochę dobrych i złych wieści. Ej, ze mną wszystko w porządku.
Niestety, Pardos paskudnie oberwał. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, pogadaj z Patrykiem, to nasz rzecznik. Idź z powrotem. Jeśli spróbujesz wejść na górę bez pozwolenia, strażnicy cię zabiją. Takie są zasady. Jak ci się coś nie podoba, to idź porozmawiać z Estebanem. On jest odpowiedzialny za obóz.
Pewnej sztormowej nocy przywieźli mnie tu piraci. Zażygałem im cały statek. No a potem Kruk odciął kopalnię, bo jacyś durnie stali się zbyt chciwi. Franco został przywódcą myśliwych i zabije każdego, kto mu się przeciwstawi. Czyli ogólnie mówiąc, leci dość marnie. Już to kiedyś słyszałem. Przynosisz stal? Hmm, wyglądasz znajomo. Spotkaliśmy się wcześniej? Te krypty stanowią dla mnie całkowitą tajemnicę. Nie jestem w stanie pojąć, czemu tak długo nikt ich nie odkrył. Nie próbuj się ze mną przekomarzać. Wszyscy nowi chcą wejść do kopalni. Nie oczekuj jednak, że będzie to łatwe.
Co się dzieje? Henry cię tu przysłał? Powiedz mu, że niedługo dostanie swoje deski. Jeśli go to nie urządza, to niech sam je sobie piłuje. Powoli nadchodzi koniec. Mój koniec. Czy to piękny letni poranek, czy też gorąca noc, podczas której gwiazdy migocą na kryształowo czystym niebie. Nie wiem, gdzie jest majowy deszcz, gdzie jest jesienny wiatr. Nie czuję ich. Huno chyba ma stal. Ja mam tylko kilka kawałków rudy. Ale one nie są na sprzedaż. Ruda to jedyna cenna rzecz, jaką posiadam. Mój duch był uwięziony przez całą wieczność. W końcu jestem wolny. Miecz ma nowego powiernika. Czego chcesz? Jestem tu więźniem, choć nie zrobiłem nic złego.
Słuchaj, jak będziesz głodny, idź do Snafa. A jak chcesz się napić, to rozmawiasz z odpowiednią osobą.
Krwią przyzywałem go, on, który mnie obserwuje. Och nie, odejdź, zostaw mnie. Nie, należy do Grega. <laughs> Czego chcesz? Masz mi coś ważnego do opowiedzenia. Jeśli nie, to zabieraj się stąd. Sądząc po wyglądzie, jestem skłonny uwierzyć, że przybywasz z daleka.
Jak się tutaj dostałeś? Żartujesz sobie? Nienawidzę żartów! I do tego szczur lądowy. Nie jesteś aby za miękki na pirata? To ty? Nie myślałem, że jeszcze cię kiedyś zobaczę.
Masz dużo odwagi, pokazując się tu. Swego czasu chcieliśmy obedrzeć cię ze skóry. Mam na imię Elwrich. Pochodzę z miasta. Ci bandyci porwali mnie i uwięzili. Co ja tutaj robię? Do diabła, co ty tutaj robisz? Osiedliłem się w najbardziej odosobnionej części wyspy, ponieważ potrzebowałem trochę spokoju. Każdy tak może powiedzieć. Nie znam cię, czego tutaj szukasz?
Trenuję tylko najemników albo bardziej doświadczonych wojowników. Nie chcę słyszeć o tej imitacji kapitana. Cały dzień tylko grzeje tyłek na ławie i myśli, że jest kimś ważnym. No nie. Kto dał ci prawo oceniać nas i nasze intencje? Gdybym nie był człowiekiem miłującym pokój, sprowadziłbym na ciebie gniew Adanosa.
Jesteś pewien, że służę Innosowi? A jeśli służę Adanosowi? A może ja też służę Beliarowi albo samemu sobie?
Do diabła, nie wiem, gdzie się ukrywają. Zabijesz jednego, ale zaraz wracają. Chwila. Ja ciebie znam. To ty ciągle żebrałeś u mnie o strzały, jeszcze w Górniczej Dolinie. Nie interesuje mnie coś ty za jeden. Jestem Franco, przywódca tego obozu.
Pełzacz. A w zasadzie kilka. E, wygląda na to, że trafiliśmy na gniazdo.
Żyję i tylko to się liczy. Jeśli kiedyś będziesz chciał pogadać, jestem do twojej dyspozycji. Nie, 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 ja odpowiadaj. Za późno na wymówki. Masz teraz dwie możliwości. Walczyć ze mną i moją Betty. Albo spróbować ucieczki.
Nie mam pojęcia, czemu miałoby cię to obchodzić, ale jeśli musisz wiedzieć, to na imię mam Skip. Mówi ci to coś?
Jest straszne zamieszanie z twojego powodu, wiesz? Ledwo rozpoznałem Saturasa, taki był zły.
Nie narzekam. Co prawda trochę się nudzę, ale przynajmniej nie muszę pracować. Wybacz staremu wilkowi morskiemu. Jestem po raz pierwszy w tej okolicy i nie znam panujących tu zwyczajów. Czołem! Jestem Lenar. Witaj w obozie kopacza. Od otwarcia krypty coraz gorzej. Kruk nie potrzebuje już niewolników. Teraz kopią złoto, bo tak kazał im Bladwin. Sos z bardzo mocnego bimbru. Dostałem ten przepis od niejakiego Lu. Zdobądź składniki i przygotuj bimber w laboratorium, a ja zrobię sos. Co ty na to?
Nie, siekam cebulkę. Oczywiście, że topię złoto i robię z niego monety.
Pewnego pięknego popołudnia zza rogu wyszedł kruk i dał mi matrycę do wybijania monet. Co się dzieje? Popatrz tylko pod most, a zrozumiesz. Coś takiego widzę pierwszy raz w życiu. Czemu nikt nie przepędzi tych obwiesiów? Patrzcie, kto przyszedł. Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi. Jednak nie spodziewałem się ciebie tak szybko. Patrzcie państwo, nowa twarz. Zamierzasz tak stać, czy przyszedłeś mi pomóc? Na razie w obozie jest cicho. Myślę, że trochę odpocznę. Na twoim miejscu zrobiłbym to samo. Badam kulturę tego starożytnego ludu. Z inskrypcji wiemy, że żyli tu bardzo dawno temu. Nie wiem dokładnie, kiedy powstała ta budowla, ale ich cywilizacja była bardzo rozwinięta.